Mimo że zima była raczej łagodna, przedwiośnie nie sprzyjało sadzeniu wczesnych ziemniaków pod osłonami. Noce bywały mroźne, więc rolnicy z Sieradzkiego tym razem nie ryzykowali. Przed 2 laty na niektórych polach w gminie Warta w powiecie sieradzkim ryzykanci rozpoczęli tę pracę już 13 lutego, rok później 24 lutego, a w tym roku dopiero 3-4 dni temu. Odważnych raczej nie było, bo ryzyko kosztuje.
Nie było takich warunków do sadzenia. Zimno, jeszcze przymrozki były i coś zrobić? No nie da rady. <laughs> Wcześniej było wyjechać w pole. No wszyscy tutaj ogólnie w tym tygodniu. Pierwsze sadzenie, pierwsze krycie takie. Może ktoś tam przed niedzielą kawałki, ale wcześniej tam taki kawałek wsadził już miesiąc czasu i jeszcze nic nie wzeszło. Pod przykrycie, pod folię i pod włókninę dwa razy przykrycie jest i zimno, niestety.
A jeśli aura nie będzie sprzyjać, młodych ziemniaków nie należy spodziewać się w połowie maja.
Pierwszy gdzieś tak koniec maja, początek czerwca. W połowie maja zależy wszystko od warunków dalszych, pogodowych, prawda? Wszystko zależy, no zależy od pogody.
Koszty uprawy ziemniaków pod osłonami wzrosły tak bardzo, że pan Jerzy ograniczył już uprawę o połowę, do 2 hektarów.
Dużo rolników ograniczyło areał sadzenia tych wczesnych ziemniaków ze względu właśnie na to, że koszty produkcji są dość wysokie, a później no, cena takiego ziemniaka no, nie ma takiej stabilizacji, ona szybko potrafi spaść w dół i po prostu rolnicy zmniejszają ten areał wczesnego ziemniaka.
Przed rokiem pierwsze ziemniaki spod osłon kosztowały 7-8 zł za kilogram. Tegoroczne mogą być po 10, a nawet po 12 zł.